No żonki jak jest?
O, oj Jadźka, ty prosto nie do wytrzymania. Tuż jakby on całkiem nie pił, to na wsi raz, dwa się zmarnował.
Witam. Dziś prezentujemy jedną z najbardziej znanych marek szkockich whisky na świecie, a mianowicie Glenfiddich 12. Oczywiście wyprodukowaną przez Williama Granta & Sons, Szkocja. Jak widzicie, trójkątny, piękny kształt butelki, zieloniutka barwa. Kształt ten już nadano w 1957 roku i jest niezmienny. Cztery kąty oznaczają cztery tak zwane kamienie węgielne tej whisky. Wodę, jęczmień i powietrze. Jak widzicie, znakiem rozpoznawczym jest właśnie jeleń, gdyż whisky pochodzi z rejonu tak zwanej Doliny Jeleni. Wyprodukowana tylko z jednego ujęcia wody Robidoux, leżakowana i destylowana również w butelkach w tym samym miejscu. 40% alkoholu. Leżakowana jest akurat ta, leżakowana jest w beczkach po bourbonie oraz sherry Oloroso, hiszpańskim sherry, więc będzie pewnie miała ciekawe nuty smakowe. No, półka już jest taka dosyć wysoka. A co najważniejsze, jest to whisky single malt. Czy właśnie jest destylowana w jednej destylarni i wytwarzana w całości z jednego rodzaju słodu jęczmiennego. Zobaczymy, jak smakuje, kochani. Mamy tutaj moją szklanicę. Zobaczcie, koreczek. Fajna sprawa. Oczywiście jeleń, znak. I co? Nalejemy. Zobaczcie. Zobaczcie tą barwę. Piękny, jasno-słomkowy kolor z delikatnymi refleksami. Zapach no dosyć mocny, alkoholowy, ale wyczuwalne są nuty jabłek i gruszek szkockich. No, ale faktycznie jak ten alkohol już wyleci, cały alkohol, kurczę, same jabłuszka. Ale naprawdę, mówię wam, cud. Zobaczymy, jak smakuje.
Są niuanse jabłek, faktycznie owoce, niuanse jabłek, gruszek, lekki dym, ale naprawdę delikatna. Jak alkohol już wyleci, jest naprawdę delikatna. Polejmy coli. Wiem, że kola i dwunastka to nie za bardzo, ale ja to zawsze najpierw spróbuję tak, a później polejemy trochę coli, co by nadać dla mnie bardziej smakowity smak whisky. No i spróbujmy. No, cały czas. Owocowo-trawiasty taki smak. Wanilia, delikatnie wanilię czuć. Nutki cytrusowe są trochę. Delikatna jakby szczypta korzennych przypraw. Delikatna. No i ten finish. Taki, no łagodny, łagodny jest, ale owocowy. Cały czas owocowy, trochę pikantny. Także mówię Wam wszystkim, whisky ta naprawdę zasługuje na miano klasy. Klasy. A co jeszcze ciekawostką jest taką jeszcze, że Glenfiddich oprócz whisky jeszcze produkuje dżemy z whisky i musztardy z whisky. Także można naprawdę dużo, dużo, dużo stąd wyciągnąć ciekawych rzeczy. No i co, no co, no. Butelka była kupiona specjalnie z okazji niefajnej, niestety. Ale warto było. Warto było wypić za tych, którzy już nie mogą pić, których już nie ma wśród nas. I pewnie tego by sobie życzył, żeby wypić jego zdrowie gdzieś tam, gdzie wszyscy trafimy. Także polecam po szkocku. Za wszystkich tych, których brakuje, którzy są w naszych sercach. Pozdrawiam. Luxon, mocne trunki. Elo.
Galway girl. Hey!